Warun na kolanach wyproszony, więc możemy zaczynać. Obozowisko jeszcze nie rozłożone, a tutaj już pierwsi piloci będą startować. Oh yeah! Po starcie od razu zaczęliśmy piąć się do góry. Bo takiej okazji na piękne obłoki nie mogliśmy sobie odpuścić. Ci, którzy oglądają moje filmiki, wiedzą, że takie obłoczki, które są w zasięgu, często pojawiają się nad Królewską Chojną. I jak widzicie, Warun na sam początek spotkania pokazał swoje najlepsze oblicze. Byłem bardzo szczęśliwy, że mogłem pokazać gościom piękno latania P P G. To była prawdziwa sielanka, aż w pewnym momencie... Często mam pytania, a co się stanie, gdy silnik zgaśnie? No właśnie, słuchajcie, byłem na tysiąc czterysta metrów i silnik mi zgasł. I sobie szybuję. I szybuję do lądowiska, także mam jeszcze osiemset metrów, także dolecę do startowiska. Startowisko jest tam. Tutaj mijam właśnie Chojnę. Tak wygląda y, lot na zgaszonym napędzie. O Mirko! Ale to było przekozackie, co? Stary, jaka petarda. Królewska Chojna lubi chmurki, oj, lubi. Ale jazda. Adam zobaczył post na Facebooku i mówi, a wsiądzie w samochód i przyjedzie. No to przyjechał. Ile mówisz kilometrów? pięćset. Słuchajcie, jak się chce, to wszystko można. Super, zaraz będzie korzystał z warunków Królewskiej Chojny. <laughs> Kto to?
Tomek!
Tomek! Tomek, po roku czasu leci. Jest, super. Lubimy takie akcje. Tor dwieście dwa i Adam w powietrzu.
Na reporterze oczywiście.
Reporterek. Kolejny dzisiaj w powietrzu. Drugi?
Drugi.
Drugi, dwa dzisiaj reporterki. Czyli będzie dwóch reporterów.
Dzisiaj dwa.
Tak. <laughs> Zbyszek w powietrzu. O, je, najlepszy widok, jaki dzisiaj mogliśmy zobaczyć.
I jak tam, panie kapitanie? Wylatany? Jest! Jak Zbyszek jest szczęśliwy, to my też. To super, aż ręce bolą. Super. Piąteczka! To jest twój największy fan. Pytał się, mówi, że twoje skrzydło jest najładniejsze.
Ale duży wyrósł.
Co, Tomek, lata za tobą jakiś komar. Komar za tobą lata. A tak na serio był to dron Franka. Darek, czyli tato Franka, lata na paralotni, natomiast Franek lata dronem. Dzięki czemu na tym filmie zobaczycie pełno dynamicznych, pięknych ujęć. I jak tam, bracie? Ile nie latałeś? Przypomnij? Przypom...
Nie wiem, myślę, że z rok.
Wzrok, nie? I jakie uczucie?
No, jak na rowerze, no.
<laughs> Nie zapomina się dokładnie, ale warun się zrobił.
Nie zapomina się. Nie, powiem, no, nie, no baja jest, takie są chwilami od tego słońca, nie?
Petarda.
Ale jest już baja.
Tak, ale one już gasną, bo już nawet chmury gasną, także oczywiście, nie jest.
Zależy jak, na jakiej wysokości. Ale się ciepło zrobiło.
Jest bardzo ciepło, ja muszę jechać się przebrać aż. Kochany misiu, zobaczcie, jak pomaga Zbyszkowi schować skrzydełko. Ekstra misiu. No to lecimy z tym. Zobaczcie, jak nam się udało super z Frankiem polatać. Około dwudziestej zaczęliśmy startować do wspólnego przelotu. Czy ktoś domyśla się, dlaczego to skrzydło uciekło mi na lewo? Mój błąd. Zaplątana sterówka. Niestety w powietrzu nie dało się tego ogarnąć, więc musiałem wylądować, odpiąć taśmę, odkręcić sterówkę. Po chwili byłem z powrotem w powietrzu, czekaliśmy w holdingu na resztę. Gdy już wszyscy wystartowali, to polecieliśmy na przelot. Jest czym się chwalić w tej mojej okolicy, dlatego przelot trwał prawie dwie godziny.
Na Odrze zero fali, a to znaczy piękny warun. Piątek to również pierwszy dzień Dni Chojny. Dlatego na powrocie chętnie spoglądaliśmy na centrum, aby zobaczyć, jak ludzie bawią się podczas święta miasta.
Mamy to, mamy to, Beato, mamy to, jest na ziemi! Nasz bocia... Nie! O, przepraszam, Darek. Kurczę, trzeba im jakieś zmienić kolory czy coś. Dobra, teraz Mirek, teraz Mirek, teraz Mirek, teraz Mirek, uciekamy.
Nie jestem jakimś wybitnym przelotowcem, ale możliwość pokazania mojego regionu w tak doborowym towarzystwie sprawiło mi ogromną radość.
Elegancko. Super. Jak w garażu, pięknie.
Na koniec dnia tradycyjnie rozmowy przy ognisku.